Wie pan, albo to dziecko wychowam, albo usunę i nie wychowam. Trzeciej możliwości nie ma.
No właśnie.
Ale to nie jest pana sprawa.
Dobro mojej córki jest dla mnie najważniejsze.
Janusz pod wpływem dotyku żony uświadamia sobie swoje szczęście.
Zofia patrzy na Janusza. Myśli sobie, kocham go.
O mój sokole, o słonko me.
No i Janusz jest ugotowany.
Piątek postanawia użyć najcięższej artylerii, mówi: Halko, Janusz skłamał.
Didaskalia w tym miejscu utrzymują, że jest już na granicy niepoczytalności. Nie może odpowiadać za swoje czyny.
To twoja wina, to, to wina Haliny!
Janusz zwraca się do Dzięby. Wielki Boże, ona tu?
Dzięba każe dudziarzowi głośniej grać.
Zofia zaciąga się głęboko papierosem.
Siadaj i słuchaj!
Halina w szale rozpaczy podnosi chrusty i słomę, zrywa wierzbowe gałązki, próbując usypać z nich stos.
Naszymi łzami będziemy ją honorować, tak!
Co ty w ogóle gadasz? Bo ja myślę, że myśmy zabili nie tę osobę, co trzeba!
Spokojnie, już nie, nie ma już jej.
Jakiej jej?
Może jeszcze troszeczkę światłem to podbić?
Rozchyl usta. Okej, możesz umierać. Mhm. I zrób to bardzo powoli.
Co teraz będzie? Czy jednak niektóre rzeczy pozostaną takie, jak były?
Stałaś się dla mnie realna, obecna ludzka z kości i krwi. Dziękuję ci.